Okej. Boże, Okej, live. 106 subów. Okej, live. 106 subów. Co jest? Siema Wojtek, siema Maciej. Co jest tak? Klucze nie mam, klucze będę wam kasę losować. Dobra. Co jest? Ile osób na live? Się nic nie wysłałem. Siema Krystian, siema Kaktus. Dzisiaj to jest też kupowałem monety klanu, więc mam chyba kolejne dwa miejsca w klanie, więc mogę tam kogoś dodać do klanu. Też ten Usymałem dużo wpłacił, czyli ty Krystian, nie? Tu macie linka. Czemu ten nie działa? Nightbot. Dodam go, no. Tylko że nie wiem czemu, ale Nightbot nie działa. O dobra, wysłał git. Dobra, łapeczkę trzeba zostawić obowiązkowo. 4 łapki.
Ty, bo mi nie wiem jakim cudem, ale chyba. <laughs> No właśnie widziałem, jak pisałeś, dzięki. I chyba jakimś cudem jeden rapy box zniknął. Co jest? No co jest? Dam ci zastępca, nie 5 fragmentów. O, źle. Zacząłem downa. Dobra, spoko, tylko że duala z tobą przegram. Losujesz runkę, to wbij na tego. Jak losujesz runkę, to wbij na... A, czekaj, gdzie masz wbić? Tutaj wbij sobie na kanał. O, jesteś na kanale już. A co jest? Ty, czemu mi mikrofon nie działa? Co jest? Czemu jest słuchawki są podłączone? Mhm. Gdzie po takie coś, okej, rozumiem. Jesteś wziąony, Kitka. Kitty. O Boże, weź małe, wyłącz to.
Wiesz co, zaraz, zaraz, tylko tutaj muszę ogarnąć jakie podstawowe rzeczy na tym live'ie. Teraz sobie pójdę duela. Albo możemy też tutaj w 19 iść. To będzie chyba lepiej, tak szczerze. Na tych duelach rapach to nic nie działa, tak szczerze. Ja też mam full perki, każdy ma full perki, ziomek. Napraw sobie mikrofon, proszę. Możesz mi działa ten Discord, czy mi dalej nie działa? No, czekaj, czemu mi to nic nie działa? Z tymi słuchawkami. Czekajcie, off na live'a i zaraz wracam, bo tutaj mi coś nie działa, muszę to naprawić. Błędy techniczne takie, czekajcie.